Za tegoroczną kwestę, za kwestę rekordową, za kwestę, która przyniosła nasze, naszą kolejną takie doświadczenie wartości tego, że warto poświęcić się społecznie na rzecz właśnie naszej najstarszej łódzkiej nekropolii. To, co powiedziałem dzisiaj, rozpoczynając konferencję, największą wartością tych dwudziestu lat jest to, że Państwo wiecie, że mamy tak cenny zabytek, jakim jest cały starszy, stary cmentarz, że Państwo tam przybywacie, że Państwo jesteście tak hojni, że dzięki Państwu odnowiliśmy ponad sto trzydzieści pomników, że zebraliśmy ponad milion sto tysięcy złotych, no i że to jest właśnie kwestia, tegoroczna kwesta była kolejną kwestą rekordową. Ja już to też mówiłem, ale powtórzę. Proszę Państwa, jesteśmy jedynym miastem w Polsce, które w tym roku zebrało więcej pieniędzy niż w poprzednim roku. Nie jest to dużo większa kwota, ale jednak rekord. Te rekordy przemawiają do wyobraźni. sto sześć tysięcy dwieście osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Jest tutaj na sali nasza pani skarbnik Towarzystwa Opieki nad Starym Cmentarzem, pani Ela Jędrzejewska. Pani Elu, nie pomyliłem się. Nie pomyliłem się z tą kwotą. Tak, proszę Państwa, właśnie to jest te sto sześć tysięcy. Dlatego to dzisiejsze wydarzenie, ta chwila, to jest specjalnie dla Państwa to podziękowanie. Ale żebyśmy właśnie wprowadzili się w tą atmosferę em, refleksji nad tym, co przeżyliśmy w tym roku, a to tym było właśnie te nasze odnowione pomniki, które prezentowaliśmy. To bardzo poproszę pana Witolda Smętkiewicza, który przygotował dla nas poetycką niespodziankę.